Jestem uzależniony.
Beginning workout.
Przed świtem przemierzałem kolejne trasy, poznając miejsca, o których istnieniu nie wiedziałem. Pobiegłem na księżyc i z powrotem.
Current pace 6.5.
Ścigałem się z psami z sąsiedztwa.
Halfway point.
Słuchałem głosu w mojej głowie. Gdy traciłem siły, niosła mnie muzyka. Zmierzyłem się ze swoim wczorajszym dniem,
5 minutes beyond your goal.
mając u boku cały świat.
10 minutes beyond your goal.
Najpierw ważne były metry, potem kilometry, a na końcu charakter. Zainspirował mnie wyższy cel. Uniosłem się nad światem i wróciłem zmieniony.
Workout completed.
Jestem uzależniony.